Oznaczone.
Cześć kochani, z tej strony Lee Sin. Ja was witam w dziesiątym odcinku serii Zagrajmy w Hearthstone. Jubileuszowy odcinek, więc jest wyjątkowy, bo zagramy sobie dzisiaj karczemną bójkę na ten tydzień, znaczy ten, ten tydzień w momencie, w którym to nagrywam, bo w momencie, w którym wy to oglądacie, już jest nowa karczemna bójka.
Hearthstone link. Hearthstone.
Ponieważ ten odcinek, jakby nagrałem to na zapas, znaczy miałem się okazać w niedzielę, ale go nie nagrałem wtedy, bo nie dałem rady i nagrywam go teraz. Chodzi tutaj o to, że to jest Drużyna Gwiazd. Pająki portale już miały swoją szansę. Teraz pora na ciebie. Wybierz kartę do swojej talii, a otrzymasz jej dwadzieścia dwa egzemplarze plus osiem losowych kart klasowych. I będę tutaj grać magiem oczywiście, czyli Khadgarem, i oparłem tę talię na bełkoczących księgach, bo one dają spele do ręki. Więc grajmy.
Wyszukiwanie gracza. Proszę czekać. Włączono tryb dostępności.
Włączę to oczywiście dostępność, żebym już mógł sobie zobaczyć i zobaczę przy okazji godzinę.
piętnaście czterdzieści cztery.
No dobra, to chwilę mam, może powiedzmy jedną walkę zdążę <laughs> yy, zagrać, jakby nagrać tę bójkę raz i <laughs> tyle, bo troszkę jeszcze czas mnie nagli niestety. Więc nie wiem, jak mi to wyjdzie czasowo, czy uda mi się ten odcinek nagrać. Mam taką nadzieję.
Khadgar kontra Tomka!
Walczysz przeciwko, czarny przeciwnik. Zaczynasz cztery kartami. Twój przeciwnik zaczyna jako pierwszy.
Wiedza to potęga.
Ręka startowa. Zatrzymaj wymian. Bełkocząca księga jeden cztery. Bełkocząca księga trzy. Bełkocząca księga.
Same księgi <laughs> w talii.
dziesięć sekund pozostało.
Okej, wróciłem. Yy, no, uroki nagrywania w niecodziennych warunkach. <laughs>
Bełkocząca księga trzy cztery.
O, już się mulligan skończył, ale i tak nie chciałem zmieniać kart w ręce, więc może być. <laughs> Gramy z czarnoksiężnikiem, ciekawe, jeszcze w tej bójce nie walczyłem z czarnoksiężnikiem, więc zastanawiam się...
Otrzymałeś monetę. Tura przeciwnika. Przeciwnik wyciągnął jeden kartę swojej talii. Koniec tury. Twoja jeden many. Wyciągnąłeś jeden dziki ogień z talii.
Uuu, dziki ogień!
Ręka.
Chętnie.
Bełkocząca księga jeden. Bełkocząca księga. Bełkocząca księga. Bełkocząca księga. Moneta pięć sześć. Dziki ogień sześć sześć.
Chętnie go
jeden many. jeden many. Dziki ogień.
yy, odpalę, bo
Zabrałeś dziki ogień.
dzięki temu będzie moja moc specjalna zadawać więcej obrażeń.
Ręka. Moneta pięć. zero jeden many. Koniec tury. Tura przeciwnika. Przeciwnik wyciągnął jeden kartę swojej talii.
Więc przytulę dziki ogień chętnie.
Koniec tury. Twoja many. Wyciągnąłeś jeden bełkocząca księga z talii.
Dwa many i księga. No to przyzwijmy jakieś księgi.
Ręka. Bełkocząca księga jeden sześć. Przywołałeś bełkocząca księgę.
Co pradawny sekret to robiło, bo już nie pamiętam.
Dwa many. Dobierz sekret swojej talii. Kosztuje zero.
Tego tutaj kosztuje zero, no to mógłbym mieć jakiś sekret, ale nawet nie wiem, czy mam, więc <laughs> nie będę nawet...
Karta wyczarowania ciastka została dobrana do twojej ręki.
Trzeba nie mano ciastka, okej.
Moneta trzy sześć. zero dwa many.
Okay. Zero many, albo już jeden punkt many.
księga jeden z pięć. Z prawej strony.
I księga jeszcze jedna.
Karta wybuchowa została dobrana do twojej ręki.
I, i, i wybuchowe runy, okej. I kończymy turkę. O nie!
Karta klątwa głębi została dobrana do twojej ręki. Koniec tury. Twoja trzy many. Twój bohater otrzymał jeden obrażeń. Wyciągnąłeś jeden bełkocząca księga z talii.
Ała, klątwa głębi, no nabije.
Trzy many. Ręka.
I przeszkadza, zaraz ją wywalę, bo...
Przeklęty. Dwa many. Na początku twojej tury otrzymujesz jeden punkt obrażeń. Każda kolejna klątwa jest gorsza. Pozostałe tury. jeden.
Widzicie, jest pozostało jedna, jedna tura, ale muszę jakby to zagrać za dwa many i się tego pozbyć.
Zagraj kartę. Zagrałeś klątwę głębi. Bełkocząca księga jeden. Z prawej strony.
No to mnie bije, no nie? W sensie to by mnie biło, gdybym...
Karta klątwa została dobrana do twojej ręki.
Grzenica mocy. Co, co to robiło Grzenica mocy, bo już nie pamiętam.
Kronika sześć sześć. jeden many. Od twojej strony maga. Jeśli w twojej talii nie ma stronników, zachowaj wszystkie trzy karty.
A to jest coś, tutaj nie ma stronników, zachowaj wszystkie trzy karty. Nie, nie rozumiem.
Twój przeciwnika zaatakował bohater przeciwnika. Bohater przeciwnika otrzymał jeden obrażeń.
Jakby nie rozumiem, co to jest.
Bohater przeciwnika otrzymał jeden obrażeń. Twój przeciwnik zaatakował bohater przeciwnika. Bohater przeciwnika otrzymał jeden obrażeń.
Zaatakujemy tymi, tymi księgami i już nie mogę nic zrobić. On ma kultystę Syrakes. No i dobra, i zabiję mi jedną księgę, ale więcej ich nie pokona. <laughs>
Kultysta przeciwnika zaatakował twój drugi księga. Twój księga zginął. Przeciwnik przywołał kultysta trzy cztery oczy bojowe.
Następny, o nie!
Karta klątwa głębi została dobrana do twojej ręki. Koniec tury. Twoja cztery many.
Kurde.
Twój bohater otrzymał dwa obrażeń. Wyciągnąłeś jeden zaklinaczka w talii.
Ała. Zostaw mnie, okej.
Cztery many. Ręka. Bełkocząca księga jeden.
Bo tu trzeba któregoś zabić tego, tego syfnego, yy, prawda, kultystę.
Kronika sześć. Klątwa głębi. Przeklęty. Dwa many. Wybierz cztery.
To, który ma mniej zdrowia?
Jeden, dwa.
Ten.
Pierwszy kultysta.
To wa walnego tak. I walnego tak. O, dobra.
Zero cztery many. Stronnicy. Bełkocząca księga jeden, dwa.
A dwóch pozostałych no to w bohatera, bo i tak nie zabije kultysty, bo ma za dużo zdrowia, więc po prostu tak mu zrobię, nie?
Twój drugi bełkocząca księga.
Gotowe.
Nie masz poprawnych zagrań. Koniec tury. Tura przeciwnika.
No i dobra.
Stronnicy. Bełkocząca księga jeden, dwa. Stronnicy trzy, cztery.
Nasz dwóch stronników, on ma jednego.
Ręka. Bełkocząca księga jeden, siedem. Kultysta przeciwnika zaatakował twój bohater. Twój bohater otrzymał trzy obrażeń. Przeciwnik przywołał koniec trzy, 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 bojowy. Zniszczył swojego stronnika. Odrzuć losową kartę. Przeciwnik odrzucił jeden kultysta Twój bełkocząca księga zginął. Koniec tury. Twoja pięć many. Wyciągnąłeś jeden bełkocząca księgę z talii.
Odwróciło mu... O nie, on będzie tych kultystów przyzywać więcej.
Stronnicy przeciwnika. Koniec trzy, jeden, dwa. sześć, sześć.
sześć sześć.
Trzy, cztery.
Kultysta Syrakes trzy cztery.
Stronnicy. Bełkocząca księga jeden, jeden. Ręka. Bełkocząca księga jeden, osiem.
No dobra.
Wyczarowanie mana. Wybuchowy cztery, bełkocząca księga pięć, osiem.
Zaraz.
Kronika sześć, osiem. Zaklinaczka siedem, osiem. Bełkocząca księga osiem. Zaklinaczka. pięć many. Wybuchowy cztery, osiem.
Ja mam many pięć.
Wybuchowy.
To zrobię mu krzywdę.
W jakiś sposób.
Ręka. Bełkocząca księga jeden.
Zrobimy krzywdę tutaj panu.
Przywołujesz bełkocząca księga. Karta została dobrana do twojej ręka.
Zrobimy kultyście Syrakes krzywdę.
Zagramy sekret jeden, siedem. Wyczarowanie mana siedem. jeden, pięć. Bełkocząca księga trzy, siedem. Z prawej strony. Przywołujesz bełkocząca księga.
Karta zbiorowa polimorfia została dobrana do twojej ręki.
O, druga polimorfia przyda się w sumie, jakbym miał mu tak przywalić.
Stronice. Bełkocząca księga jeden z trzech.
Ile on ma H P?
sześć, sześć. trzy, cztery.
cztery. Oj, to za, za, za dużo. Yy, braknie, no to trudno, przywalę tak. <laughs>
Gotowe.
Koniec tury. Tura przeciwnika.
Zrobię mu tak, bo jeszcze ma za dużo zdrowia i to mi przeszkadza.
Kultysta przeciwnika zaatakował twój bohater. Twój bohater otrzymał trzy obrażeń.
Au, au.
Twój bohater otrzymał sześć obrażeń. Przeciwnik przywołał kultysta trzy, cztery,
No nie no. Aha, po prostu na kultystach oparł tę talię. <laughs> Bum. Ha.
Obrażeń. Drugi kultysta swojego przeciwnika otrzymał cztery obrażeń. Kultysta przeciwnika zginął. Przeciwnik przywołał kultysta trzy, cztery, trzy,
Zdechę. O nie! <laughs> Więcej kultystów. <laughs> Au, au.
Twój bohater otrzymał trzy obrażeń. Twój bohater otrzymał cztery obrażeń.
trzy i cztery. Obrażenia. Ała, on mnie zabije. osiem zdrowia mam. No to najpewniej przegram, ale to bardziej tylko jakby po to to robię, że pokazuję, jaka to jest bójka, prawda?
Zbiorowa dziewięć, dziesięć. osiem zdrowia.
W sensie o to mi tylko chodzi, jakby po to robię ten odcinek, jakby nie muszę... Nie muszę nawet wygrać. Koniecznie. Jakby wcale nie muszę wygrać.
Zapinaczka cztery dziewięć.
Mogę nawet dostać w pierdziele, no i trudno, nic się nie stanie, no.
Zbiorowa. Klątwa głębi. Klątwa głębi.
To jest tylko karczemna bójka, a zresztą po prostu chciałem ją pokazać. Mam tylko dwa many jeszcze już, bo mi klątwy zabrały manę, no.
Karta została dobrana do twojej ręki.
Dziki ogień, o!
Ręka.
Spoko, ale na razie nie chcę dzikiego ognia, tylko księgę jeszcze jedną. <laughs>
Przywołałeś bełkocząca księgę. Karta świateł została dobrana do twojej ręki.
O, pokaz świateł, uuu! Pokaz świateł to ja lubię.
Bohater przeciwnika. Bohater przeciwnika otrzymał jeden obrażeń.
Pokaz świateł uwielbiam.
Bohater przeciwnika otrzymał jeden obrażeń. Twój przeciwnik księga zaatakował bohater przeciwnika. Bohater przeciwnika otrzymał jeden obrażeń.
Lubię pokaz świateł bardzo.
Przeciwnika. Przeciwnik wyciągnął jeden swojej talii.
Choć pewnie mnie zaraz pokona tymi, tymi.
Drugi kultysta swojego przeciwnika zaatakował twój bohater.
Ała! Ała! No i wygrał. <laughs>
Porażka.
No i o to tu chodzi.
Naciśnij jeden, kontynuować. Zdobyłeś dwadzieścia osiem punktów doświadczenia. Zdobyłeś pięć punktów doświadczenia.
No, nie wygrałem niestety, ale jakby tak działa ta bójka. I z mojej strony to tyle. Mam nadzieję, że wam się tutaj podobało i zapraszam na kolejne odcinki.
Od dwadzieścia dziewięć, od dwadzieścia dziewięć, zero.
Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Cześć!
Uruchom. Zatrzymaj nagrywanie.